Jeszcze nam zostało kilka rzeczy do sprawdzenia.
Hejt to zjawisko, które mnie coraz bardziej niepokoi, dlatego gdy zauważyłem taką akcję, którą prowadzi Michał, chętnie ją wsparłem.
Dziwię się ludziom, którzy kreślą innych ludzi, nie znając ich charakteru, osobowości. Jest to dość częsta sytuacja, czy to na Facebooku, blogach, portalach miejskich, gdzie ktoś się chce czymś pochwalić, robi swoją jakąś akcję albo ma jakieś hobby i się tym chwali. Od razu pojawiają się ludzie, którzy niszczą tego człowieka w zarodku.
Oceniają cię nawet cię nie znając, myślą, że wszystko wiedzą. Profile przeglądając, myślą, że wszystko wyczytać ze zdjęć mogą. Nie mają pojęcia, kogo mają przed sobą. Subiektywnie patrząc, widzą ciebie, nie rozumiejąc przy tym nawet siebie. Odtrącają cię, bo takim się podoba. Mnie już od tego boli dziś głowa.
Kiedy się hejterzy pokazują, my z hejterami w ogóle nie dyskutujemy, bo to też jest takie, wiesz, paliwo dodawania im, bo ci zawodowi tylko na to czekają.
Super, że Michał właśnie zaczął ten temat, że ludzie zaczynają się tym interesować, coraz więcej osób zaczyna faktycznie dostrzegać ten problem i to jest coś, co naprawdę jest mocne. Większość osób może uważać, że hejt go nie dotyczy, no ale jednak hejt dotyczy każdego z nas.
Tu przyjechałem tak go na żywo zobaczyć, jeszcze go na żywo nie widziałem, to jest zajebiste.
O takiej dobrej energii, samych takich pozytywnych przemyśleń, tak? To nigdy za mało.
Bardzo fajny przekaz, prosty, trafiający, myślę, że do każdego.
Bo z reguły hejt też, musicie mieć świadomość, że hejt to jest nic innego jak chęć zwrócenia na siebie uwagi. A więc bardzo często hejterzy to są ci, których odrzuciłeś. Bo jeżeli naprawdę to była chęć uwagi, tak niektórzy z Was, jeżeli byli uważani za cwaniaków, to dlatego byliście uważani za cwaniaków, ponieważ wy nie chcieliście być w szarym tłumie, a więc waliliście głupie teksty, a więc byliście nad wymiar wybuchowi, albo na imprezie szaleliście, byliście, wiesz, wodzirejem na wycieczce. I teraz jeżeli tym ludziom pozwolisz to zrobić, to nagle oni mówią, wow, nareszcie ktoś mnie rozumie. I ty zamiast być hejterem, robią się kumplem.
Wiele rzeczy, które robi, robi po prostu inaczej i po swojemu i to działa. I to działa, i to jest niesamowite.
Dużo ludzi jest, że ma jakiś cel, ma jakieś marzenie, nie? Ale na przykład jego rodzina czy koledzy mówią, ty nigdy tam już hejtują.
Stolica. Czy to jest miasto hejtoholików czy hejtbusterów?
Teraz od Michała wiem, że trzeba po prostu usuwać takie komentarze ze swojego życia i nie pozwalać ludziom na hejtowanie.
Kameruje się? Po prostu co będę mówił, zaśpiewam. Nie mam hejtera, nie mam hejtera, bo Wawrzyniak ich pozabierał. Na razie nie mam hejtera, nie mam hejtera, bo Wawrzyniak ich pozabierał, bo nie mam hejtera. Cześć, tu Sławomir.
Trasa, którą robicie po miastach, jest bardzo fajna, bo dla ludzi, którzy mogli sobie przyjść nawet z ulicy i zainteresować się tematem hejtu, zrozumieć go, przestać hejtować.
Genialny przykład to jest piosenka Makumba. Oczywiście pozostaje w nas refren, tak? Makumba, Makumba, osoby bardzo takie no jednowymiarowe, takie wiesz, które nie widzą tego drugiego dna. Mówi, że a to fajne, takie się śmiejecie i tak dalej. No, ja posłuchałeś tam tekstu, o czym to jest. To jest piosenka, to jest wołanie o tolerancję. Ale na szczęście odbiorcy Big Cyca to są ludzie z poczuciem humoru, a jak wiemy, poczucie humoru jest cechą ludzi inteligentnych.